Powiatowy Urząd Pracy w Pruszkowie uruchomił specjalne procedury wsparcia obywatelek i obywateli Ukrainy w poszukiwaniu i podejmowaniu pracy. Są to m.in. konsultacje, które urząd prowadzi w terenie, w poszczególnych gminach. Spotkania, które się odbyły do tej pory, to spotkanie w Urzędzie Gminy Michałowice. Po udanym spotkaniu zorganizowanym właśnie z inicjatywy gminy, wyszliśmy z inicjatywą do wszystkich gmin w powiecie, odbyło się spotkanie w Urzędzie Gminy Brwinów. No i czekamy jeszcze na odzew z Nadarzyna, Pruszkowa i Piastowa. Skільки z odbyło się z gromadzianami Ukrainy i kilki jest zaplanowanych. В відбулася зустріч в гміні Міхаловіце. Також відбулася зустріч з громадянами України в гміні Бервінов. także inci e, gminy e, ma, mają zaproszenia do nich takoż, ale póki co one nie nam. spotkania to przede wszystkim konsultacje udzielamy informacji osobom zainteresowanym o e, obowiązkach podczas pobytu o obowiązkach wyrobienia numeru PESEL profilu zaufanego e, które niezbędne są do rejestracji w urzędzie pracy które niezbędne są do starania się o szereg o szereg do Finansowań z racji pobytu. Opowiadamy o rynku pracy, o ofertach dostępnych w urzędzie, o możliwościach przy rejestracji skorzystania z szkoleń i innych form dofinansowania. Зустрічі в повітовому жанді праці відбуваються у формі консультації. Підказуємо громадянам України, що треба зробити песель. Також консультуємо і інформуємо про те, що можуть отримати різні допомоги від Польщі. Підказуємо їм і також надаємо інформацію про пошук роботи, різні консультації, підказуємо інтернет-сторінки і. nadajemy pełną konsultację dla nich. Rozumiem, że poza takimi spotkaniami na co dzień w urzędzie też o to wszystko mogą zapytać zainteresowani i mają pomoc tłumacza tu na miejscu. Tak, mamy punkt informacyjny w pokoju 129 w Urzędzie Pracy, gdzie obsługuję ja osoby, które porozumiewają się chociaż troszeczkę w języku polskim. Oczywiście pani Olga, tłumacz, jest, jest na bieżąco pomocna. Przekazujemy oprócz informacji dotyczących naszego urzędu też szereg podpowiedzi, gdzie na rynku pracy poza urzędem tej pracy można, można poszukiwać. Przekazujemy informacje odnośnie możliwości udziału w szkoleniach z języka polskiego, które planujemy organizować. Jesteśmy na etapie wyłonienia organizatora. Przekazujemy informacje odnośnie dofinansowań, co jest bardzo dużą zachętą dla pracodawców, którzy, którzy chcą zatrudnić obywateli Ukrainy. Jesteśmy dostępni pod telefonem i osobiście. Zapraszamy od poniedziałku do piątku. В кімнаті 129 приймаємо на зустрічі громадян України, розповідаємо про те, що можуть пройти навчання, перекваліфікацію. жонт праці це дофінансовує. В них є можливість скористатися з цього. І також інформуємо, що планується збір групи на навчання польської мови. Поки що є пошук організатора. Відбувається зустріч в кімнаті сто. 29 na pierwszym powiercie piętro pierwsze pokój 129 zapraszamy громаdan Ukrainy Obywatele Ukrainy mają zagwarantowany legalny pobyt ubezpieczenie i prawo do pracy do 23 sierpnia 2023 roku Ponadto w Mazowieckim Urzędzie Wojewódzkim mogą złożyć wnioski o kartę tymczasowego pobytu nie wcześniej niż po 9 miesiącach i nie później niż po 18 miesiącach pobytu w Polsce. Zachęcamy obywateli Ukrainy do rejestracji w urzędzie, ale poszukując pracy, niekoniecznie trzeba się rejestrować w urzędzie. Tutaj koleżanka, tłumacz, pomaga w znalezieniu pracy. Dostępne są oferty pracy u nas w urzędzie, ale też na stronie naszego urzędu. Polecamy stronę ofertypraca.gov.pl. Można wybrać sobie tam język ukraiński, różne sposoby wyszukiwania po stanowiskach, po miejscu pracy. Są tam wszystkie przetłumaczone właśnie oferty. Można szukać również przez portale typu pracuj.pl, OLX, również na jakichś grupach społecznościowych. Ważne, że jeżeli ktoś znajdzie pracę, znajdzie pracodawcę, to ten pracodawca musi powiadomić Urząd Pracy właściwy w ciągu 14 dni od podjęcia pracy elektronicznie, że zatrudnił obywatela Ukrainy. Як знайти роботу і як розпочати роботу для громадян України? Заохочуємо громадян України відвідати повітовий ужон праці і зареєструватися як безробітна особа, але це не є обов'язковим, тому що кожен може заходити на різні інтернет-сторінки, тобто прушку.працяговpl? Також може на працю .пл». Самостійно є українська мова на панелі, може вибирати. Також на стороні Gov.pl Зараз є мобільний додаток, мобільна аплікація і є українська мова. Можна написати місцевість, можна вибрати спеціальність і самостійно також шукати. Також є інші додаткові сторінки, це як OLX, також сторінка помагам Україні» На цій сторінці теж є українська мова, різні сторінки інтернету. Сторінки, які допомагають громадянам України в пошуку роботи, і також на цих сторінках, окрім роботи, є різна додаткова інформація: це переклад документів, якщо треба зробити з української мови на польську, також на сторінці pomagam.gov.pl. помагам pomagam Obywatel Ukrainy musi pamiętać o tym, że pracodawca musi z nim podpisać pisemną umowę, powinien dać do przetłumaczoną wersję, żeby on zrozumiał, podpisał. Taka umowa jest zgłaszana do ubezpieczenia. Jeżeli chodzi o warunki pracy, tutaj obowiązują też stawki wynagrodzenia tak jak obywateli polskich. Przy umowie zlecenia jest to 19.70 na godzinę brutto, przy umowie o pracę jest 3010 miesięcznie. Żeby Ukrainy zaczęli pracować, im zwyczajno bajano, żeby one podpisali kontrakty z robotodawcami. się oce umowa zlecenie, to ta godzina 19,70 за годину бруто оплата. Якщо це умова опраці, праці, це. 3 тисячі 10 злотих бруто. Контракт мусить бути перекладений також українською мовою, щоб громадяни України зрозуміли, що вони підписують. Ну і бажано, щоб відразу підписали контракт, знаючи свої права, обов'язки і умови праці, яку вони будуть починати виконувати за генсами. Щоб згоджуть до нас до Уженду, евентуально до панскової інспекції праці. Якщо виникнуть якісь питання у громадян України або проблеми e, з приводу контрактів, або вони чогось не розуміють і не знають, заохочуємо їх звернутися до нас, до повітового уженду праці в прушкові, надамо консультацію, але також Державна інспекція праці допомагає з вирішенням юридичних питань з приводу контрактів. Вінці інформації можна узискати на стороні повітового Urzędu праці. pruszkow.praca.gov.pl oraz telefonicznie pod numerem 22 770 20 45.